Matko Boska, te silikony niewygodne robiã. Chciała se wam powiedzieć, że jak ja do was jechała, straszna tragedia mi się stała. Buty mi się
Jechały?
Strasznie. Ściągnę se te lacki, bo to nie ma sensu. Matko Boska, Sabinka, jak ty wyrosłaś. <laughs> Tato takie za chłopcami latało jeszcze 2 lata temu. Ty sprawdzała, co on rusany, czy nie?
A nie, od razu?
Nie rusany, czy rusony?
Nie powiem.
Folijkę na siusiaku miał, czy nie miał?
Nie będę się przyznawać. Wolę bez.
Wolisz bez? Ja też wolała, to ten do dzisiaj mi ściga. Loce za mną, jak ta góralka z piosenki naszego zespołu. Uciekaj, uciekaj! Czegoś ty tak nie gadał tydzień temu. Tylko sesio, gadasz do mnie, chodź Grażyna 500+. No. No, to dla mnie. No ja chcę go. A ty gadasz, może dwoje się uda, to nie pójdę do roboty. Ja już takich znam gagatków. Kochani. A co to? Co to takie? Sej co? Nieważne. Chciała że wam powiedzieć, że mam dary. Mam dla was dary, że to ze Stanu, to żeby to tak nie było, że ja z gołą ręką do was przyjechała. Matko Boska. Ty kochaniutki, ja to dzisiaj szybko skończę, my idziemy. Idziemy dzisiaj. Ty żeś mi już tak podjurgał, że ci mówię. Jeszcze żeś mnie tak pokozał. Ty świntuchu. Już ja takich znam. A ty co się śmiejesz? Ty też żeś był z nim w tamtę sobotę. No. To się nie ma z czego śmiać. A jakby tobie dziecko zrobił? To się nie ma z czego śmiać. Ty żeś też tam była. No byłoś, byłoś. No trzeba zmian, trzeba. Będę dawać. Orkiestra!
Najpierw wręczę młodym te śliczne buciki, byście pamiętali ciotkę z Ameryki. Tobie, młody, daję buteleczkę wina, żebyś w noc poślubną zmajstrował jej syna. A ty masz, Sabinko, tę kosteczkę mydła, podmywaj się często, żebyś mu nie zbrzydła. Tobie, młody, daję kawałek balona, spuścisz se powietrze, będziesz miał kondona. A ty masz tu, młoda, zielone jabłuszko, żebyś nie puszczała sąsiadów na łóżko. Amu, amu, pójdziemy ajci. Tobie, młoda, daję tę łyżkę wazową, będziesz napieprzała teścia i teściową. A ty masz tu, młody, ten kubek dziurawy, jak przyjdzie teściowa, zaparzysz jej kawy. I ci jeszcze daję ciemne okularki, żebyś nie zaglądał sąsiadeczkom w szparki.
A ty masz tu, młoda, zręcznego tasaka, jak cię będzie zdradzał, ciachnij jemu ptoka. Tobie, młody, daję ten proszkowy kisiel, żeby w nocy stawał jak od wozu dyszel. I ci, Krzysiu, daję tę paczuszkę fajek. Mówili mi goście, że ty nie masz jajek. A ty masz, Sabinko, dwa jaja do tego, leżały pod stołem na pewno młodego. Funkielnówka z Biedronki. Tobie, młoda, daję figi atłasowe, jak mąż podrze, stare będą zapasowe. A ty masz tu, Krzysiu, ten woreczek waty, wypchasz polski portfel, to będziesz bogaty. A ty masz, Sabinko, tę szpuleczkę nici, zaszyj w portkach dziurę, niech mu się nie świeci. I ci jeszcze daję tę miotełkę nową, będziesz zamiatała chodnik przed teściową.
A ty masz tu, Krzysiu, te pyszne delicje, żebyś w noc poślubną miał dobrą kondycję. I ci jeszcze daję całego ogórka, żebyś nie zapomniał, gdzie u żony dziurka. A ty masz, Sabinko, ten słoiczek miodu, żebyś mu dawała i z tyłu, i z przodu. I ci jeszcze daję słoiczek musztardy, jak mu posmarujesz, zawsze będzie twardy. Tobie, młoda, daję fartuch od parady, będziesz gotowała mężowi obiady. A żeby to wszystko trzymało się kupy, to wam państwo młodzi papierek do... Teraz muszę kończyć, bo mnie Krzysiu prosi, bo mu się fujarka do góry podnosi. Podnosi, podnosi, a za chwilę stanie. Dzisiaj tę fujarkę Sabina dostanie.
A ty w czarnej kiecce, co tak zęby strzeżysz? Jak ci się podoba, może se przymierzysz. Wszystkie... Która się tam cieszy? Kochanie, ja cię przepraszam, zamiana.
Ja z różowych Danuta!
Proszę mi zrobić z tego konika, ja jadę do Ameryki. Wszystkie już prezenty ciocia młodym dała, a ta młoda para nie podziękowała. Thank you, thank you, I love you, thank you. No już, już, jeszcze chwilę idziemy, no. Czekaj, czekaj. Dziś w dniu ślubu, moi mili, życzę, ciesząc się do łez, byście w swej miłości tkwili aż po swego życia kres. Byście w zdrowiu, szczęściu byli, razem dzieląc życia trudy, aby wasze wspólne życie nie zaznało nigdy nudy. Teraz wy już nie samotni, teraz wy we dwoje. Na łzy, smutki i zmartwienia pójdziecie oboje. Już wam teraz droga życia łatwiejsza i lżejsza, bo miłość wszelkie smutki usuwa lub zmniejsza. Niechaj boleść i smutek u was nigdy się nie zjawi. Niech wam, młoda paro, zawsze Pan Bóg błogosławi. Kochaniutki, delikatnie, już nie. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Matko Boska! Helka, to ty? Ta ja cię nie poznała. Ta ty też w sobotę była. Boże, nic się nie zmieniłaś. Mówię wam, jakie to jurne w podstawówce było. A teraz taka cicha woda. My nie rozśpiewali, że płynął strumyk. Ale ja wam muszę jeszcze coś powiedzieć.
Ciotka, wiecie, co się stało, jak my chodziły na studia? Rzecz była taka. Nasza Sabinka kwiatek róży. Gdy się śmieje, oczka mruży. Rączka szczupła, twarz powabna, pierś wypukła, nóżka zgrabna. Raz w niedzielę w dniu pogodnym szłam z Sabinką przez plac Smolki we Lwowie, prowadząc ją po podkolki. O tak o, o tak o. Wnet do diabłów 300 trącił Sabinę rowerzysta. I odjechał! Ja z początku oniemiałam. Lecz gdy zmysły odzyskałam, ratując się wśród przygody, krzyczę: wody, gwałtu, wody, wody, wody. Pełno ludzi jakby w lesie. Patrzę, Krzysio wodę niesie. Ja odpinam gors bogaty, a tam pełno waty. Oblepiłam chustą skronie, no i pudrem także dłonie. A niewinna chusta biała plam czerwonych z ust dostała. Chciałam gębę jej otworzyć i ołówek w zęby włożyć, lecz niestety wszystkie zęby wyleciały parom z gęby. Więc panowie, więc panowie, więc panowie, wierzcie szczerze, ja panienkom dziś nie wierzę. Nasza piękność, prawda czysta, to kosmetyk i dentysta. Thank you, thank you, thank you. Chciała wam powiedzieć, że będę wracała do mego kraju, ale ja bym na koniec strasznie chciała z panem młodym zatańczyć. Ja bym prosiła naszą kochaną orkiestrę o jakąś taką jurną piosenkę.
Jurną.
Chodź, kochaniutka, z tym swoim pięknym sopranem, tam coś nam, wiesz, zanuć ładnie.
Jestem ja Amerykanka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek po kolanka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek po kolanka, fajduli, fajduli, faj. A spódniczkę jeszcze wyżej, fajduli, fajduli, faj. Żeby chłopcom było bliżej, fajduli, fajduli, faj. Żeby chłopcom było bliżej, fajduli, fajduli, faj.